Witam, witam i o biznes i sprzedaż wszystkich pytam, bo o biznesie, sprzedaży i zarabianiu pieniędzy jest kanał Od Zera do Milionera. Dzisiejszy odcinek będzie poświęcony temu, w jaki sposób dawać angażujące treści. No, powiem Wam, że do tego odcinka zainspirował mnie bliska mi osoba. Nie będę mówił, kto to jest, ale jest to bliska mi osoba. Powiem Wam, że trudno jest wymyślić angażującą treść społeczeństwo i nie jest to naprawdę łatwe. Ja sam daję Wam różnego rodzaju kontenty, zarówno na kanałach Arlena Med, jak też na Eksperci. Daję Wam też kanał właśnie od zera do milionera. I powiem Wam, że no niektóre moje treści wzbudzają Wasze zainteresowanie. Miałem nawet post wiralowy, a niektóre, no widać, że na przykład na niektórych kanałach takich jak YouTube mają na przykład zerowe wyświetlenia, także bądź tu mądry i pisz wiersze. Ale co możesz zrobić, tak? Warto tutaj wykorzystać jest często emocje, warto jest wykorzystać czasami wydarzenia bieżące, takie jak choćby na przykład tocząca się na Ukrainie wojna. I powiem wam, że na przykład jest taki kanał biznesowy, który bardzo sam lubię oglądać, czyli Ekspert w Bentleyu, jak też Biznes 2.0. Jeżeli zobaczycie kilka tam ciekawych filmików związanych właśnie, ich tytuły były związane z prowadzoną wojną, z prowadzonymi różnymi działaniami politycznymi. Jeżeli w ten sposób, że tak powiem, spróbujesz przyciągnąć swoich klientów do swojego biznesu, czyli właśnie przekazując im informacje właśnie, które ich mogą zaintrygować, przyciągnąć do siebie, no to, że tak powiem, masz tutaj bardzo fajną mieszankę, która może spowodować to, że Twój biznes wystrzeli do przodu. Także mam nadzieję, że ten odcinek Ci się spodobał. Chciałem może przekazać się coś więcej, więc daj łapkę w górę, udostępnij ten filmik, napisz komentarz i że tak powiem, wyślij to też do kogoś, kto ma swoją firmę. Niech poniesie go algorytm ku tym, którzy potrzebują sprzedaży w swoich firmach.